Czasy prehistoryczne i starożytne w rozwoju ludzkiej cywilizacji od długich lat budzą wiele wątpliwości wśród badaczy z całego świata. Popularnie utarte szlaki historyczno-naukowe przekazywane przez kilkanaście lat nauki w szkołach czy uczelniach przedstawiają bardzo wąski wycinek obrazu z przeszłości. Sceptyczne podejście większości badaczy i historyków do podejrzanych i tajemniczych wydarzeń z odległych starożytnych lat nie budzi wśród opinii publicznej większego zdziwienia. Wszak jesteśmy przyzwyczajeni, że wszelkie szokujące i niezrozumiałe dla większości ludzi odkrycia z dawnych lat zostają zamiecione pod dywan bądź są systematycznie ośmieszane, a ich rola w rozwoju ludzkiej cywilizacji umniejszona. Niestety często intrygujące tematy, które dosłownie wywracają do góry nogami dotychczasowy ład historyczny, kończą w podobny sposób, nie zdobywając rozgłosu wśród szeroko rozumianej opinii społecznej i próżno szukać ich w mediach głównego nurtu. Istnieją dowody wskazujące na to, że w starożytności ludzkość była świadkiem wybuchów atomowych, które unicestwiły całe miasta, dziesiątkując cywilizacje rozwijające się w regionie. Historia tematu zaczyna się w chwili, kiedy archeologowie rozpoczęli pracę w Mohendżo-Daro. Od samego początku badacze dokonywali odkryć, które ciężko było racjonalnie wytłumaczyć. Wśród ruin starożytnego miasta odkrywano liczne szkielety ludzkie, a niektóre z nich trzymały się za ręce. Większość szkieletów ulokowana była tak, jakby w bardzo krótkim czasie w mieście nastąpiła gigantyczna katastrofa, która zaskoczyła ludzi tam żyjących. Niepogrzebane szczątki zalegały na ulicach ruin starożytnego miasta, sugerując, że ci ludzie przed czymś uciekali. Pikanterii dodaje fakt odkrywania znaczącej ilości stopionej ceramiki. Jednak najbardziej szokującym i kontrowersyjnym wydarzeniem było przeprowadzenie badań nad szczątkami szkieletu człowieka, w trakcie których okazało się, że szczątki są silnie napromieniowane, praktycznie równie intensywnie co ofiary Hiroshimy oraz Nagasaki. Ruiny Mohendżo-Daro odkryte zostały w 1922 roku. Do tego czasu o pozostałościach miasta nikt nie wiedział. W ramach ścisłości należy zaznaczyć, że Mohendżo-Daro, co tłumaczy się dziś jako kopiec zmarłych, jest nazwą stanowiska archeologicznego. Według historyków miasto nazywało się Kukkutarma, a założone zostało ponad 4,5 tysiąca lat temu.
W tym odcinku na określenie tego starożytnego miasta będę używał słowa Mohendżo-Daro. Według szacunków miasto zamieszkiwane było przez około 40 tysięcy ludzi i było jednym z najsilniejszych ośrodków tzw. cywilizacji Doliny Indusu. To starożytne miasto jest przykładem zaawansowanej myśli technologicznej oraz architektonicznej w czasach starożytnych. Było one odgórnie zaplanowane i ułożone. Schemat przecinających się pod kątem prostym ulic wyglądał jak współczesne osiedla mieszkaniowe. W głównej części miasta znajdowały się obiekty służące mieszkańcom. Były to łaźnie, sale zebrań, główny rynek oraz spichlerz. W dolnej części ulokowane były domy, które posiadały własny system kanalizacji. Kiedy w czasie przeprowadzonych prac archeologicznych badacze odkopali ulicę Mohendżo-Daro, odkrywali mnóstwo ludzkich szkieletów. Jak wspomniane było wcześniej, ci ludzie przed czymś uciekali, a ich śmierć była nagła i szybka. Szczątki leżały rozrzucone po ulicach całego miasta. Nie wykazywały jakichkolwiek śladów przeprowadzania pochówku. Dodatkowo szczątki nie posiadały śladów przemocy czy stoczonej walki wręcz. Jednak były intensywnie napromieniowane, co bardzo ciężko jest wytłumaczyć. W tym momencie warto zaznaczyć, że w północnych Indiach ulokowane są inne miasta oraz ich pozostałości, które noszą oznaki oddziaływania wręcz piekielnej temperatury. Jedno z takich miast znajduje się nieopodal gór Raimal. Ściany budynków oraz fundamenty ruin są zeszklone. Jednak powracając do Mohendżo-Daro, czy jakkolwiek możliwe jest, aby ponad 4,5 tysiąca lat temu miasto zostało unicestwione przez wybuch atomowy? Przeprowadzane badania nie wykazują, aby w tamtym czasie nieopodal miasta wystąpił wybuch wulkanu. Jednak odkrywana stopiona ceramika i napromieniowane ludzkie szkielety świadczą, że nie śladów wybuchów wulkanów należy poszukiwać. Brytyjski badacz David Davenport, który od wielu lat analizuje starożytne hinduskie pisma oraz ruiny Mohendżo-Daro, powiedział, że dokonywane przez niego odkrycia w kwestii starożytnych ruin dokładnie odpowiadają tym samym dokonywanym w Nagasaki. Badacz wskazał, że ślady po wybuchu atomowym w Nagasaki są wręcz identyczne z tymi odkrytymi w Mohendżo-Daro. Swoimi wnioskami Brytyjczyk dzieli się w książce Atomic Destruction in 2000 Years Before Christus. Naukowiec oznajmił, że w ruinach zlokalizowanych jest swojego rodzaju epicentrum o szerokości około 50 metrów, na terenie którego wszystko jest zeszklone oraz stopione. W jednym miejscu cegły ze starożytnego budynku stopione są tylko po jednej stronie, idealnie pasując do kierunku, w którym zlokalizowane jest epicentrum.
W tej kwestii interesujące wydają się zapiski z hinduskiego poematu epickiego Mahabharata. Przedstawiają one obraz katastrofy spowodowanej przez najstraszniejszy rodzaj broni. W dużym uproszczeniu opis tejże broni mówi o białym, gorącym dymie, 1000 razy jaśniejszym niż słońce, który wznosi się ku niebu. Kiedy zaczyna działać, woda w rzekach i stawach zaczęła się gotować, a konie i rydwany wojenne zostały zdmuchnięte i spalone. Szczątki tych, którzy nie przeżyli katastrofy, wyglądały tak okropnie, że nie przypominały już człowieka. Mahabharata opisuje pewien tajemniczy rodzaj broni, który swoim opisem idealnie pasuje do współczesnych wybuchów atomowych oraz jego efektów. David Davenport uważa, że rychły, tragiczny koniec Mohendżo-Daro był wynikiem konfliktu pomiędzy Aryjczykami a Drawidami. Brytyjczyk podaje, że według dawnych pism wszyscy mieszkańcy miasta otrzymali ostrzeżenie oraz czas na jego opuszczenie. Było to 7 dni. Jednak odkrywane napromieniowane szkielety świadczą, że część mieszkańców nie opuściła swoich domów, przypłacając za to życiem. Interesującym odkryciem na terenie miasta są szkielety starożytnej rodziny. Były to szczątki mężczyzny, kobiety oraz ich pociechy. Wszystkie trzy szkielety ułożone były twarzą do ziemi oraz trzymały się za ręce. Świadczy to o natychmiastowym nadejściu katastrofy, a rodzina, wiedząc, że za chwilę odejdzie z tego świata, wykazała ostatni akt jedności, razem trzymając się za ręce w czasie zagłady. W Mahabharacie opisywane są również tajemnicze pojazdy latające nazywane wimanami. Według niektórych doniesień to one miały zrzucić ładunek wybuchowy na starożytne Mohendżo-Daro. Ten temat jest wybitnie fascynujący i ciekawy. Przy okazji budzi wiele kontrowersji i stawia pytania, jak to w ogóle możliwe, że ludzkość 4,5 tysiąca lat temu posiadała dostęp do broni jądrowej. Na pierwszy rzut oka temat wydaje się tak wielką abstrakcją, że może wywołać zażenowanie i cyniczny uśmiech na twarzy. Jednak dokonywane odkrycia na terenie miasta zdają się potwierdzać, że rzeczywiście mogło one zostać zniszczone wskutek potężnego wybuchu atomowego. Jest to więcej niż pewne, że przyszłe dokonywane odkrycia w tym zakresie owiane będą ścisłą tajemnicą i nieprędko dowiemy się o oficjalnie ogłoszonych ustaleniach.
Jednak czy tylko na Ziemi w przeszłości mogło dochodzić do detonowania ładunków jądrowych? Według amerykańskiego fizyka doktora Johna Brandenburga ślady potężnych wybuchów atomowych występują również na Marsie. W 2015 roku Amerykanin opublikował książkę zatytułowaną Dead on the Mars: The Discovery of a Planetary Nuclear Massacre. Doktor twierdzi, że na czerwonej planecie w dawnych dziejach doszło do wojny atomowej na planetarną skalę, a marsjańska cywilizacja została przez nią całkowicie unicestwiona. Oficjalnie wiadomo, że około 180 milionów lat temu Mars został zniszczony przez jakieś niezbadane, tajemnicze wydarzenie. Zdaniem astronomów był to naturalny proces umierania planety, za którą odpowiedzialna była marsjańska natura. Brandenburg sądzi, że Mars w dalekiej przeszłości wyglądał jak nasza Ziemia. Pogląd ten popierany jest przez wielu badaczy z całego świata. Jednak nagle planeta zmieniła swoje oblicze, które dzisiaj wygląda jak wielkie pobojowisko. Amerykanin uważa, że przyczyną zagłady Marsa była potężna eksplozja jądrowa. Według doktora świadczą o tym substancje radioaktywne obecne na powierzchni Marsa, liczne artefakty, a także powierzchnia, która wygląda, jakby coś ją spaliło. Brandenburg jest przekonany, że przy odpowiednich finansowych nakładach oraz dokładnych analizach możliwe jest zlokalizowanie miejsca wybuchów. Czy na Marsie rzeczywiście doszło do wojny atomowej? Z pewnością brzmi to dość intrygująco. Lecz zważywszy na dokonywane odkrycia w Mohendżo-Daro, w tej wielkiej, owianej tajemnicą sprawie może być ukryte ziarenko prawdy. Dziękuję za uwagę i życzę Wam miłego i spokojnego dnia.